Mówi Melon, to prawda. A teraz Joe Matt! Ależ ma warunki. No i jeśli Joe Matt z tych warunków Ależ to będzie skok!
Niesamowite! 150 metrów!
To może być rekord, to może być nawet...
Musi być! No, Joe Matt, mówię, że outsider, ale wciąż z możliwościami.
Jaki to jest skok? 150,5!
153,9. Tu idzie walka o zwycięstwo. Dania versus Niemcy. Któż by się tego spodziewał? Trafił Matt na najlepsze warunki. One są trochę gorsze niż miał je Pycelt. Wysoko wyszedł z tego progu. Matt! Joe Matt i ustał!
I ustał! I ustał!
Może wygra turniej dwóch narodów!
Może wygrać turniej dwóch narodów, coś niebywałego.
Rzutem na taśmę! Nieprawdopodobne!
No nie no, wygra to! Wygra to Joe Matt, popatrzmy, jaka to jest nota, 308,1, nie ma rekordu. Nie, jest rekord!
308,1, nie ma rekordu.
Jest nowy rekord!
Jest rekord!
51,8.
151,80. I Joe Matt wygrywa turniej!
Popatrzmy, 300... O jeden punkt! O jeden punkt!
O ile? Jeden punkt! Joe Matt!